Witaj serdecznie na blogu miesiąc bez alkoholu kropka p l. Z tej strony Marcin, a dzisiaj sześć sposobów na odmowę picia alkoholu, gdy nie masz na to ochoty. Odmówienie alkoholu nie zawsze jest prostym zadaniem, szczególnie dla tych, którzy spożywali go w zwiększonych ilościach i dla tych, która była ona integralną częścią życia towarzyskiego. Do pewnego momentu możesz uniknąć sy-, sytuacji i miejsc, w których podawane są napoje procentowe, ale w końcu ktoś, kogo znasz lub zupełnie nowo poznana osoba może ci zaproponować drinka. W takich sytuacjach nie zawsze chcesz wyjaśniać swój związek z alkoholem lub powód, dla którego decydujesz się nie pić, zwłaszcza jeśli czujesz, że może tego on nie zrozumieć. Pomocne może być też udzielenie swobodnej, uprzejmej odpowiedzi, aby uniknąć zadawania dalszych pytań, obrażenia gospodarza, zakłopotania lub ujawnienia osobistej historii, której nie jesteś gotowy udzielić. jeden. Biorę udział w wyzwaniu. Jak sama nazwa bloga wskazuje, pierwszą prostą wymówką może być oznajmienie, że bierzesz udział w wyzwaniu, stąd robisz chwilową przerwę od alkoholu, żeby zobaczyć, jak to jest. Kropka. Proste i krótkie. dwa. Wracam autem. To jest najstarsza i często najprostsza wymówka. Niektórzy ludzie, którzy rzucają alkohol, zgłaszają się do koń-, e, do bycia kierowcą właśnie z tego powodu. Chcą spędzić czas ze znajomymi, z przyjaciółmi, ale nie chcą pić. Ta reakcja jest również wspaniałym wzorem dla innych i wspiera ważne przesłanie, aby być trzeźwym za kierownicą. Nie warto słuchać nikogo, kto naciska na ciebie, abyś pił po udzieleniu takiej odpowiedzi. Niebezpieczeństwa związane z prowadzeniem pod wpływem alkoholu są dobrze udokumentowane i nigdy nie jest dobrym pomysłem prowadzenie pojazdu po spożyciu alkoholu. Chociaż niektórzy lubią, będą nalegać na wypicie drinka, twierdzą, że są poniżej limitu, nawet jeśli technicznie to prawda, nadal są osłabieni. No i hej, ostatni argument. Jeżeli po prostu chcesz wrócić autem, tak może być szybciej i taniej dla ciebie, więc to też nie jest żadna wymówka, tylko rzeczywiście zwyczajnie w świecie bardziej praktyczne i wygodne dla ciebie. Wracam autem, będę szybciej w domu, szybciej pójdę spać, rano miał więcej energii. Tyle. trzy. Nie, dziękuję, właśnie skończyłem. To jak się czujesz po wypiciu kilku drinków jest kwestią indywidualną, a jeśli nie masz ochoty na kolejnego szybkiego, jest to wystarczający powód, żeby powiedzieć nie dziękuję. Pokazuje również, że nie jesteś kompulsywną osobą i nadajesz ton innym, aby również nadążali za twoim piciem. Możesz znaleźć się w roz-, e, się w rodzaju osoby, która dokucza i krytykuje tych, którzy ograniczają alkohol lub trzeźwieją. Chociaż może to nie być rodzaj towarzysza, którego wybrałbyś na przyjaciela, czasami jest to nieuniknione w sytuacji społecznej. Nie pozwól, by takie osoby sprawiły, że poczujesz się źle z powodu jakiegokolwiek wyboru, którego dok-, dokonasz. To jest twój wybór i masz do tego pełne prawo.
Cztery. Znam swój limit. To najlepsza odpowiedź, jeśli regularnie pijesz z tymi samymi ludźmi, chcesz kontrolować swoje picie i ustaliłeś limit na podstawie stężenia alkoholu we krwi. Inni z czasem dowiedzą się, że wypijesz tylko określoną liczbę drinków w określonym czasie, aby mogli cieszyć się dzieleniem z tobą drinkiem w tych granicach. Kontrolowane picie jest celem wielu osób z problemami alkoholowymi. Niektórzy nachalni ludzie mogą wywierać na ciebie presję, abyś wypił więcej, byle to tylko postawić na swoim. Nie reaguj na taką presję. W końcu masz prawo do wyznaczenia i trzymania się własnego limitu, a twój opiera się na dowodach naukowych, a nie uczuciach twoich czy kogokolwiek innego. Jutro muszę być świeży. Nie dziękuję, jutro pracuję. Nie dzięki, rano zaczynam wcześnie lub nie dzięki, nie chcę mieć jutro kaca. Jest to świetny sposób na poinformowanie ludzi, że alkohol nie rządzi twoim życiem i że nie pozwolisz mu przeszkadzać w codziennym funkcjonowaniu następnego dnia. Jest to szczególnie ważne dla osób, które następnego dnia może negatywnie wpłynąć nadmierne picie, na przykład studenci podczas sesji egzaminacyjnych czy osoby dorosłe, które rano zaczynają pracę i muszą być rześkie. Pamiętaj, że, że usunięcie alkoholu z twojego organizmu może zająć kilka godzin, a ludzie, którzy piją za dużo w nocy, mogą nadal być odurzeni następnego ranka, czasami powodując wypadki. No i ostatni, szósty, nie piję. Ta odpowiedź wymaga najwięcej odwagi i najczęściej jest przedmiotem żądań wyjaśnienia. Nie zawsze, ale często. Najlepiej byłoby, gdyby zakończyło się dalszą dyskusję, chociaż powinien być przygotowany na możliwość, że będziesz musiał znosić dokuczanie lub pytanie, czy masz problem z piciem. Nie piję to najlepsza odpowiedź dla każdego, kto poważnie myśli o wyzdrowieniu z alkoholizmu lub każdego, kto chce położyć kres bezsensownej presji rówieśników do picia alkoholu. W końcu ludzie nauczą cię akceptować, że się zmieniłeś i możesz stać się wzorem do naśladowania wśród swoich rówieśników. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Trzymaj się sucho. Cześć.